Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, jakiś czas temu prosiliście mnie o takie krótkie karty na zasadzie porady, wybierz kartę. Tak więc dzisiaj sobie pomyślałam, że to zrobimy. I zrobimy sobie, na co powinienem zwrócić szczególną uwagę w maju. Dobra? Jak macie pomysły, jakie kolejne chcecie na zasadzie wybierz kartę, to mi piszcie w komentarzach. <laughs> Będziemy takie rzeczy robić. Pamiętajcie, moi drodzy, że są to czytania ogólne. Nie zawsze energia się do Was ściągnie, ale w przeważającej większości jak najbardziej tak. No dobra, moi drodzy, to zaczynamy. Na co powinienem zwrócić szczególną uwagę w nadchodzącym miesiącu w maju 2019 roku, tak? Ja zaraz potasuję karty, wyłożę 3 kubki, a Wy na chwilę możecie zatrzymać filmik lub też pomyśleć, którą kubkę chcecie wybrać i zobaczymy. Bardzo proszę o prowadzenie. Bardzo proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Bardzo proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Na co powinnam, na co powinienem zwrócić szczególną uwagę w maju. Szczególną uwagę w maju. Zobaczmy, co karty będą podpowiadać. I teraz skupcie się, moi drodzy, to będzie tak. Pierwsza kubka. Kubka. <laughs> Jak to brzmi? Na co powinnam, na co powinienem zwrócić szczególną uwagę w maju. Druga kubka. I trzecia kubka. Na co powinnam, na co powinienem zwrócić szczególną uwagę w maju. I teraz jeszcze kamienie Was wspierające w tych poszczególnych miesiącach. W poszczególnym miesiącu maju. Kamienie wspierające, słuchajcie, losuję Wam po to, żebyście, jak macie jakieś kamienie czy coś, nosili przy sobie. To są kamienie, które na dany miesiąc będą Wam służyć. Kubka numer 1. Co mamy? Kwarc. <laughs> Kwarc dla osób z numerem 1. Niech noszą przy sobie kwarc, kochani. Numer 2. Hematyt. Bardzo ochronny, obronny kamień. I kubka numer 3. Agat. Dobra, zaczynamy czytanie dla osób, które wybrały numerek 1. Na co powinnam, powinienem zwrócić szczególną uwagę w maju.
Całościowo będę to interpretować. Słuchajcie, kochani. Mamy dziewiątkę pentakli, dziesiątkę kielichów. Czekajcie, widzicie? O, okej. I królowe mieczy. Słuchajcie, mam tutaj taką historię, na co powinniście zwrócić szczególną uwagę. Na relacje. Na relacje rodzinne przede wszystkim, na takie pojęcie przez Was spełnienia rodzinnego. Myślę, że w maju czeka Was dużo sytuacji oraz wiadomości od osób z Waszej rodziny, która będzie Wam sugerowała, że Wy, bo dosłownie tak to widzę, zachowujecie się jakoś nie tak, jak oni sobie tego by życzyli. Dosłownie tak. Wy tutaj jesteście jako ta kobieta, która mówi ć, tak? Tym palcem zasłania, ponieważ Wy nie dopuszczacie do siebie myśli, że możecie robić coś nie tak. I ja też tego tak nie czuję. Natomiast osoby z Waszego otoczenia, z Waszej rodziny będą Was trochę postrzegali jako kobietę tą właśnie na tronie z ostrym cięciem, tak? Może dla niektórych będziecie słuchajcie, za konkretni, za ostrzy, zbyt wymagający, tak? Natomiast generalnie na maj, na co powinniście zwrócić szczególną uwagę, takie mamy pytanie, to na relacje rodzinne. Może coś trzeba przedyskutować, może coś trzeba będzie uzdrowić, tak? W moim odczuciu to się pokazało tym osobom, które również w maju otrzymają dużo jakichś nerwowych sytuacji związanych z więziami rodzinnymi. Może to być na przykład relacja z, załóżmy, waszą mamą, babcią, ciotką, córką, która nie do końca jest uzdrowiona, tak? I może maj pokazuje Wam się w tej kupce to po to, żebyście w maju również skupili trochę się na sobie w tej relacji i co Wy możecie zrobić, aby było lepiej, tak? Czyli na co zwrócić szczególną uwagę w maju osoby, które wylosowały numerek 1, pomyślały o numerku 1, zwracają uwagę na relacje rodzinne. Teraz tak. Aha, i biały kwarc. Tak, noście przy sobie, kochani, biały kwarc. Niech Was wzmacnia w miesiącu w maju. <laughs> Teraz osoby, które wybrały numer 2. O proszę, <laughs> na co zwrócić szczególną uwagę. No, no. Och, same denary, same denary. No to co to nam już mówi, kochani, jak mamy denary? Co to nam już mówi, jak mamy denary? Oczywiście, na co zwrócić szczególną uwagę? Na finanse, na pracę, na to, czy te finanse, bo tu mamy pazia denarów. Paź denarów, słuchajcie, to jest osoba, która korzysta z życia, z zasobów, cieszy się z przyjemności. Ale pytanie było, na co zwrócić szczególną uwagę, tak? No, to karty tutaj pokazują, że przede wszystkim Zwrócić szczególną uwagę właśnie na to wydawanie pieniędzy, na zarabianie pieniędzy. Czy to, ile wydajemy w tym miesiącu maju, będzie spójne z tym, ile my zarabiamy, tak? Czy jest ten przepływ adekwatny? Zwróćcie uwagę na swoje finanse, czy jeśli je gromadzicie, a ja widzę, że w maju bardzo dobrze je będziecie gromadzić, czy nie za szybko, jak ten paś, tak? Gdzieś tam te fundusze, materia Wam ucieka. Mam też takie poczucie, że zwróćcie uwagę w ogóle dla osób, które wyjęły, jakby wylosowały tą drugą kubkę, uwagę na to, czy Wy macie spokój, jeśli chodzi o Wasze zarobki, o Waszą materię bycia tu na ziemi. Czy Wy macie, moi drodzy, spokój w sobie i czy jesteście spokojni, czy macie sytuację stabilną w maju, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o taki dobrobyt materialny. Jesteśmy na ziemi, więc ten materializm, owszem, on się również jest tu ważny. Jesteśmy tu po to, żeby tego doświadczyć, tak? Mam też takie wrażenie, że tutaj karty podpowiadają, no bo pytanie było, na co zwrócić szczególną uwagę powinnam, powinienem w maju, to na to, czy Wy macie taki wewnętrzny spokój, czy Wy się czujecie osadzeni w ziemi materialnie. Jeśli nie, to macie w maju, po to te karty wychodzą, możliwości, żeby się zahaczyć materialnie, czy to nowe propozycje pracy, czy dodatkowe zlecenia. Natomiast jak najbardziej zwróćcie uwagę na to, na ile jesteście osadzeni tu faktycznie w materii na ziemi i na ile jest ten przepływ, taki balans między wydawaniem a zarabianiem, ok? No i Wasz kamień, warto, żebyście mieli go przy sobie, wzmacniający na miesiąc maj, wylosowałam dla Was hematyt. Bardzo ładny, czarny, także zapraszam, kochani. I osoby, które pomyślały o kupce numer 3. Nowa droga, coś się szykuje. <gasps> Transformacja. I rycerz buław. No słuchajcie, na co powinniście zwrócić szczególną uwagę dla osób, które pomyślały o numerku numer 3. Powiem Wam, zwróćcie uwagę na to, że macie bardzo dużo nowych możliwości. Macie bardzo dużo możliwości, aby przejść w nową drogę od losu, aby zakończyć to, co stare. I macie możliwość i wszystkie zasoby, żeby dokonać tej transformacji, która nam tu się pokazuje w maju. Zwróćcie szczególną uwagę na to, że macie, wyszło nam w kartach rycerz buław, czyli ogromny potencjał do działania i abyście poszli w nowe. Zwróćcie szczególną uwagę na to, moi drodzy, że możecie iść spokojnie, śmiało w nową drogę, odetchnąć się od starego, no i macie transformację. Osoby, które wylosowały numer 3. Macie transformację. Na co zwrócić szczególną uwagę? Tak brzmiało pytanie. No na to, żeby ta transformacja się dokonała, żebyście przeszli w to nowe, poszli w tą nową drogę i nie bali się, zwłaszcza, że macie rycerza buław działającego.
No pięknie, pięknie, moi drodzy, bardzo ładnie. A Wasz kamień, który dla Was wylosowałam na miesiąc maj, warto, żebyście go mieli przy sobie. Jeśli nie macie, poszukajcie. Takie kamyczki naprawdę niewiele kosztują, a będą Was wspierać w miesiącu w maju. Jest to agat. <laughs> No dobrze, moi drodzy, to co? Piszcie mi w komentarzach, jakie następne robimy Wybierz kartę. I życzę Wam cudowności, wspaniałości i wiele, wiele spokoju i radości, moi drodzy. Wszystkiego dobrego. Buziaki, hej, pa!